Buga buga. Muszę wam pokazać coś ekstra. Jak się tak ładnie posprząta pokój jak ja parę dni temu, to potem przez kilka dni się tak fajnie utrzymuje ten porządek, a pod, i, i jednocześnie się widzi taką powolną degrengoladę, jak wszystko wraca do normy i bałaganu. Takie życie, no. Cześć, nazywam się Krzysztof Gonciarz, a to jest mój vlog. Dzisiaj będę biec jakieś dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć kilometrów w średnim tempie. Dzisiaj taką dłuższą trasę robię, więc pobiegłem w inną część miasta. Tutaj jest Pałac Cesarski. Pałac Cesarski Japonii. Tam mieszka pan cesarz. W sensie nie w tym budynku dosłownie, bo to jest taki wielki park w samym sercu miasta. Mówi się, że to jest najdroższa nieruchomość na świecie. No nie da się tam wejść, są zamknięte drzwi. Co najwyżej można sobie zdjęcie zrobić. Dwa razy do roku te drzwi są otwarte, na urodziny cesarza i na Nowy Rok. A dookoła Pałacu Cesarskiego jest taka najbardziej ikoniczna trasa biegowa w Tokio. Jak chcecie film o trasach biegowych w Tokio, zostawcie łapkę w górę. No dziewiętnaście kilometrów za mną. Okej. dwadzieścia pięć. Dzisiaj powoli. O, zmęczyłem się. Założę się, że wielu z was, budząc się rano w łóżku, myśli sobie: Krzysztof, co stało się z twoim rowerem? Otóż nasze rowery są w więzieniu teraz i idziemy je odzyskać, odwiedzić je za kratkami. Mm, to jest takie pyszne. W tym miejscu można kupić pyszne portugalskie tarty z jajka. Bardzo dobre.
Ale fajnie, będziemy na Google Maps, Kasia.
Ja już jestem.
Jesteś?
E, przy Roppongi.
Musimy uiścić daninę, żeby nam oddali nasze rowerki. Skonfiskowane. Nieupiorna ta huśtawka jest. Ja się tak śmieję tutaj z tych więziennych nawiązań, ale naprawdę to jest taki klimat. Przychodzisz, rozpoznajesz, że to jest twój krewny, widzisz, jakie tu ma tatuaże <laughs> sobie zrobił, nie? Jest w ogóle zniszczony przez życie, przez wię- w więzieniu, dostajesz bilecik, możesz opłacić jego grzywnę i go wydostać, no.
Jest.
No i zapłaciliśmy dwa tysiące jenów kary, czyli jakieś sześćdziesiąt złotych. Nikt tutaj nie robi problemu, znaczy w sensie wszyscy dobrze wiedzą, że rowery w Tokio zazwyczaj się zostawia tak trochę na nielegalu, bo tych parkingów dla rowerów jest po prostu za mało, więc to jest taka po prostu danina, którą uiszczasz raz, dwa razy w roku, jak ci zabiorą i tyle.
Ale stary grat już z tego rowera.
Koło zepsute. Ten, siodełko zepsute. Dzieciaki mogą się wyszaleć w błocie.
Nie ma żadnych ym, zasad.
Zasad.
Dzieci mają zasady swoje robić i się uczyć, co jest poprawne samemu. Fajne.
Może przyjdziemy się tutaj pobawić kiedyś. To się nazywa Cuphead. To jest gra, która wyszła parę dni temu dosłownie. Jest po prostu niesamowita. Rzadko się zdarza tak, żeby wyszło coś, co kompletnie jakby nigdy czegoś podobnego nie, się nie widziało w świecie gier wideo. Niesamowite po prostu. Znaczy głównie chodzi o ten art style, nie? Że to wygląda po prostu jak stare filmy Disneya i jest zrobione z tak niesamowitym przywiązaniem do detali, jeśli chodzi o animację i stylistykę. Przepiękna sprawa po prostu. A przy tym gra jest cholernie trudna. Jest... Wiem, że teraz tak się... To jest taki wkurzający schemat mówienia, ale że coś jest jak Dark Souls, nie? No to, to jest taki Dark Souls platformowy. Trochę gra się w to jak w platformówkę z N E S-a, czyli nie wiem, jak w Contrę czy w Ninja Gaiden. Jest strasznie trudne. Trzeba się przyzwyczaić troszkę.
I have all the items here.
Co tam masz za filmik?
No. O, filmik, który montowałam przez strasznie długi czas, <laughs> bo miałem za dużo materiału o moim high school. Strasznie długo montowałam, bo miałam z, nie wiem, z godzinę, miałam oryginalnie z, y, z dwie godziny materiału i ścięłam, nie widać mnie, ścięłam do czterdziestu minut chyba. Będę musiała zrobić chyba jeszcze z dwa filmiki o high school, bo jest bardzo dużo do powiedzenia. Tak.
Bardzo ciekawy film, obejrzyjcie sobie, chyba najciekawszy film Kasi.
Myślę, że nie wiem, jak zaczęłam kręcić to, to zauważyłam, ile jest do tak wytłumaczenia o tym.
Mm. No, no, no. Jest, obydwoje mówimy po polsku i coś tam tak się wydaje, że jesteśmy jacyś tacy podobni, nie?
Mhm.
A tymczasem, no ja się wychowałem w Polsce, w Krakowie, a Kasia w Chicago. I to jest kompletnie co innego, kompletnie co innego.
Nagle jesteśmy... Nagle jak tak patrzymy na takie swoje życie, co już było, czy takie, to jest, stajemy się bardziej egzotyczni dla siebie.
No. No pięknie. Doktor wyleczył.
Nie trzeba się wstydzić aż tak strasznie.
Jeszcze naprawię kogoś. Jeszcze nie możemy wziąć rowerka. Nowe siedzonko, będzie wygodnie na dupsku. Krzysztof znowu na rowerze, ale jaja. Nie, nie, no nie, że jaja, to nie jest nic takiego. Więc... Fajnie sobie stanąć czasem pod murkiem, walnąć sobie puszkę wody mineralnej o smaku cytrynowym. Co tu się dzieje? A jak już mówimy o znakomitych rzeczach, które wam polecam, raczej mainstreamowy temat się z tego zrobił, więc jest duża szansa, że wielu z was zna Rick and Morty, ale ci z was, którzy nie znają, niech się zainteresują. To jest najfajniejszy według mnie obecnie serial animowany, taki, taki pozytywnie geekowski, w fajnym znaczeniu tego słowa. Jest to komedia, która korzysta z wielu takich tropów popularno-naukowych, troszkę takich cyberpunkowo technologicznych. Naprawdę rewelacyjna sprawa i zrobiona z ogromną pasją i rozmachem. Ten trzeci sezon jest taki jakby... No twórcy się tam popisują po prostu. Hmm. Oh. Idziemy spać? Moje gangsterskie życie. Zdrowe.